W środę 30 czerwca w sali narad w Urzędzie Miasta w Bielawie po raz pierwszy od dłuższego czasu spotkali się radni na sesji Rady Miejskiej. Była to bardzo ważna sesja, podczas której burmistrz miasta dr Andrzej Hordyj otrzymał absolutorium za wykonanie budżetu w 2020 roku.
Chciałbym przy okazji podziękować wszystkim radnym, którzy popierają moje działania, moje pomysły. Dla mnie oprócz samej sesji absolutoryjnej jest całe 12 miesięcy, które współpracujemy z Radą. Dla mnie jest ważne, że jest duże zrozumienie i akceptacja dla pomysłów, które tutaj wspólnie całym zespołem przedkładamy do Rady. Tutaj trzeba przypomnieć, że zdecydowana większość projektów uchwał przyjmowanych jest jednogłośnie lub z jednym głosem sprzeciwu lub wstrzymującym się. Natomiast wówczas 20 głosów jest popierających dany projekt i to jest budujące, że nawet radni, którzy można powiedzieć deklarują się jako opozycja w stosunku do tego programu, do tej wizji rozwoju miasta, którą jest kwintesencją powiedzmy moja osoba, też głosują za tymi projektami. Krótko mówiąc, te projekty myślę w obiektywny sposób są dobre dla naszego miasta i mnie to cieszy, bo chyba widać, że Bielawa zmienia się w dobrym kierunku. Także tutaj dziękuję. Mam nadzieję, że w kolejnym roku ta współpraca będzie nie mniej owocna, nie mniej taka przyjazna i być może jeszcze kiedyś w którymś roku uda się uzyskać jednogłośne absolutorium.
Jak pan ocenia ten miniony 2020 rok, bardzo ciężki ze względu na koronawirusa? Jak udało się pozamykać wszystkie projekty i czy wystarczyło pieniędzy w budżecie na ich realizację?
Na pewno był to rok, w którym był pod szyldem pandemii koronawirusa i przede wszystkim miało to wydźwięk finansowy, bo gmina tutaj, chcąc być elastyczna i taka przyjazna dla przedsiębiorców, wprowadzała szereg ulg, zwolnień z tego tytułu, no i w konsekwencji też pozbawiała się dochodów. Natomiast wiemy, że wspólnie chcieliśmy przetrwać ten trudny czas i myślę, że to się udało, ale też udawało się zdobywać środki zewnętrzne. W 2020 roku to jest ponad 8,5 miliona złotych, a przypomnę, że 2020 rok to był ostatni rok programowania w Unii Europejskiej i w naturalny sposób tych konkursów było bardzo niewiele i też było niewiele konkursów z pieniędzy krajowych z uwagi na ograniczenia pandemiczne. Natomiast, tak jak powiedziałem, 8,5 miliona zdobyte, ale też szereg projektów złożonych do instytucji wdrażających po to, aby w kolejnych miesiącach były oceniane i tu już dzisiaj z perspektywy 6 miesięcy nowego roku mogę powiedzieć, że praca wykonana w 2020 roku bardzo mocno owocuje. Pierwsze półrocze tego roku, co jest spijaniem śmietanki z roku poprzedniego, to jest ponad 20 milionów dotacji, więc to jest ponad, prawie trzykrotny wynik z poprzedniego roku. Pokazuje, że 2020 rok był bardzo efektywnie wykorzystany No i mam nadzieję, że za rok, jak będziemy już mieli sesję absolutoryjną, wtedy podsumujemy te efekty.
Parę słów na temat raportu o stanie gminy.
Jest to dokument, który, no można powiedzieć, daje obraz sytuacji w naszym mieście. Jest część opisowa, jest część też finansowa, są tabele, są wykresy porównawcze. No i oprócz odniesienia do roku 2020 są też porównania z rokiem poprzednim, także daje to taką możliwość właśnie porównawczą. Co ważne, sytuacja finansowa gminy jest bardzo stabilna i bezpieczna, choć oczywiście można byłoby marzyć o większych słupkach, jeśli chodzi o dochody, o inwestycje. Natomiast na tyle, na ile sytuacja pozwoliła i no ta nasza sytuacja gospodarcza też w Bielawie, myślę, że był to pozytywny rok i kolejne będą tylko lepsze.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły czerwcową sesję Rady Miejskiej w Bielawie.